Na miejscu ósmym uplasowała się Dominika Kowalik. Miejsce ósme. Przypominam, że soliści walczyli nie tylko o miejsce w kategorii solo, ale zbierają punkty do klasyfikacji generalnej. Bardzo ważne więc te wyniki są. Miejsce siódme zajęła Dominika Woronko. Klasyfikacja generalna to podliczenie wyników solistki lub solisty, duetu i formacji. Miejsce szóste zajęła Regina Franczak. Miejsce szóste. Na miejscu piątym uplasowała się Jaśmina Podkościelna. Miejsce czwarte zajęła Ruta Sawicka. Czwarte miejsce. No i zostały nam tylko jeszcze miejsca medalowe. Wyjdźcie do przodu. Trzy osoby. Oni walczyli tutaj najmocniej. Kto uważa, że powinna wygrać Nina? Jest fan klub Niny? Kto uważa, że powinna wygrać Zuzanna? A może Szymon? Chyba najsilniejszy fan klub albo najgłośniejszy. No więc miejsce trzecie, brązowy medal wywalczyła Zuzia. Zuzia, której trenerem jest Dominika Raczyńska. No i zostały nam dwa ostatnie miejsca, najważniejsze miejsca. Srebro wywalczył Szymon Palimonkę. Drugie miejsce. No i kto zwyciężył najwięcej punktów dla swojej ekipy zgarnie Nina Niemojewska. Trenerem jest Marzena Edelwein. Teraz zapraszam już wszystkich finalistów. Pierwsze miejsce na środku. Tutaj pierwsze miejsce. Drugie miejsce z tej strony.